Witam Państwa. Rząd przedłuża obowiązujące obostrzenia aż do osiemnastego kwietnia. Sytuacja epidemiczna w kraju nadal jest trudna. W szpitalach są zbyt małe rezerwy łóżek i respiratorów.
Walka z koronawirusem nadal trwa. Bądźmy odpowiedzialni. Chrońmy siebie i najbliższych, aby nie stracić tego, co najcenniejsze.
W środę, siódmego kwietnia, mieliśmy Światowy Dzień Zdrowia. Jest on obchodzony w rocznicę powstania Światowej Organizacji Zdrowia W H O. Jego celem jest zwrócenie szczególnej uwagi na problemy zdrowotne społeczeństw na całym świecie. W tym roku święta te miały szczególny charakter. Pracownicy służby zdrowia we wszystkich krajach walczą z pandemią koronawirusa, która stała się najważniejszą kwestią w obszarze zdrowia publicznego. Aktualnie obchodzone są dwa święta: Światowy Dzień Zdrowia oraz Dzień Pracowników Służby Zdrowia. Dziękujemy wszystkim lekarzom, pielęgniarkom, ratownikom i pracownikom służby zdrowia związanym ze służbą zdrowia za pełną poświęcenia pracę na rzecz pacjentów. Można by również i w tym dniu wspomnieć o wolontariuszach, którzy wykonywali pracę w swoich szpitalach. Przypomnę, że trzydziestego grudnia Maciej Sonik poinformował na swoim Facebooku, że przyjął pierwszą dawkę szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście i zaszczepił się jako wolontariusz, a nie starosta. Tym samym dał, dał przykład innym wątpiącym, że warto się zaszczepić. Wolontariusze pracowali głównie przed wejściem szpitalnym, pomagając medykom przy segregacji chorych. Pilnowali, żeby nikt nie wszedł niezgodnie z przepisami. Tak podobno Maciej Sonik i Sabina Goszkula dyżurowali po dwanaście godzin od dwudziestego trzeciego marca ubiegłego roku jako wolontariusze. Sabina Goszkula w soboty, niedzielę i wtorki i czwartki, a Maciej Sonik w poniedziałki, środy, piątki. Pracę rozpoczynali już od szóstej rano, bo trzeba było zba- zbadać temperatury wszystkim pracownikom. Później dołączyli do nich inni samorządowcy.
Ale na początku chętnych wcale nie było zbyt wielu, bo strach przed koronawirusem był bardzo duży. Po tym zdarzeniu niektórzy internauci pytali, to kiedy starostowie wykonywali swoją podstawową pracę urzędników samorządowych? Były także takie y, insynuacje, że aby skorzystać z prawa do zaszczepienia się poza kolejką, wykonywano ten wolontariat. Wcale tak nie musiało być, ale faktem jest, że prezes spółki z ograniczoną odpowiedzialnością Krapkowickie Centrum Zdrowia zależny jest od tych starostów jako członków najważniejszego organu właścicielskiego, bo to oni decydują o kontrakcie zawodowym prezesa zarządu w tym szpitalu. Jak pisała w dwa tysiące dziewiątym roku w Nowej Trybunie Opolskiej pani Beata Szczerbaniewicz, zamek wciąż czeka na remont. O tym, że szesnastowieczny zamek pęka i grozi zawaleniem, później powiatowy inspektor nadzoru budowlanego nakazał naroże budynku zamku wyłączyć z użytkowania. W dwa tysiące dziesiątym roku w lipcu, niedługo po tym jak runął mur, kilka metrów dalej zwalił się podjazd przy zamkowym portalu. Pojawiło się pytanie, jaki związek mają z tym wszystkim na przykład budowa hali i remont dachu zamku, w którym mieści się szkoła, bo w obu przypadkach pracował tam ciężki sprzęt budowlany. Zakwestionowano ekspertyzę na, wykonaną na zlecenie wcześniejszego starosty Krapkowic Alberta Machy. Sporządzono kolejną ekspertyzę, aż w dwa tysiące dwunastym roku rozpoczął się remont murów, wzmocnienie tej części budynku, palowanie. No, początkowo wszystko pięknie wyglądało. Niestety już widać nowe uszkodzenia muru. Jak na razie dach w porządku.
Jak czytamy na stronie powiatu krapkowickiego, gmina Krapkowice posiada liczne atrakcje turystyczne i tereny piękne, rekreacyjne. Warte obejrzenia są, i tutaj wymienia się na pierwszym miejscu Zamek Krapkowicki. Pierwsza wzmianka o Krapkowicach pochodzi z roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego czwartego. Zachowany dokument nazywa Krapkowice miastem, a jego mieszkańców mieszczanami. Uważa się, że prawa miejskie nadał Krapkowicom książę opolski Władysław. Trudno powiedzieć, kiedy powstał średniowieczny zamek, ale istniał przed powstaniem miasta. Legenda głosi, że jego budowniczymi byli templariusze. Mnisi templariusze. Na zaniedbanym dziedzińcu, bo niestety bruk tam jest niedostateczny, podobno pod tym brukiem zachowała się głęboka, zabytkowa studnia powstała jeszcze w okresie średniowiecza. Może uda się kiedyś wybrukować cały dziedziniec zamku kostką granitową, na przykład tą odzyskaną z obecnie przebudowywanej ulicy Opolskiej. W tej sprawie udało nam się wcześniej porozmawiać z burmistrzem Krapkowic, który zapewnił, że część kostki zostanie wykorzystana właśnie na potrzeby remontu nawierzchni starej części Krapkowic. Zamek jest wpisany do rejestru zabytków województwa opolskiego pod numerem jedenaście kropka pięćdziesiąt jeden decyzją z jedenastego sierpnia pięćdziesiątego pierwszego roku. Właścicielem zamku, jak i znajdującej się w nim szkoły jest powiat krapkowicki. Trwa przebudowa, jak Państwo wiecie, ulicy Opolskiej na odcinku od poczty do dawnego przejazdu kolejowego. Droga to powstała ponad sto lat temu, kiedy to budowano zakłady papiernicze. Ma być poszerzony pas jezdni i mieć ta jezdnia nawierzchnię asfaltową. Kostka granitowa ma swoją wartość i to, że wykonawca ją znalazł, to powinno pomniejszyć, tak sądzę, nakłady inwestorów. O tyle, ile warta jest ta kostka, mogłaby ta inwestycja kosztować mniej. A byłoby na przykład też wspaniale, jakby całą odzyskaną kostkę można byłoby wykorzystać na przykład na rewitalizację powierzchni naszej krapkowickiej starówki. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia.